No dobrze, no do jak ym, witam Cię serdecznie, Tomku, bracie Michała. To Cię teraz wyjaśnię pro, krok po kroku w filmiku, jak bo, zainstalować bossa z krakiem i co po kolei zrobić. Więc uważnie się przypatrz. Pierwszą rzecz, otwieramy ten folder. Wiadomo, oczywiście. Tu jest instalka bossa. I instaluje się. Oczywiście po kolei wszystko tu robimy. Wiadomo, jak to jest. Więc instaluje się teraz. Instalka. Już się zainstalowała. Oznaczamy tą y, ikon tutaj, żeby y, nie uruchamiać tego, bo nie można uruchomić tego, dopóki tego nie skrakujemy. Czyli to musimy odznaczyć, kliknąć zakończ yy, i otworzyć folder o nazwie ten komputer, wejść na dysk C, pliki programów osiemdziesiąt sześć, wybrać folder tutaj RadioBoss i tutaj nazwę crack, otworzyć ten folder, zaznaczyć te trzy rzeczy, kliknąć prawym przyciskiem myszy, nacisnąć kopiuj i wklej. Potem nacisnąć zamień pliki, wykonaj dla wszystkich elementów bieżących, kontynuuj.
I już jest boss skrakowany, więc można go otworzyć teraz. I te dwie foldery można y, zamknąć. Ten folder instalacyjny można usunąć. I włączamy bossa. Boss jest już skrakowany. I żeby wszystko po kolei ustawić, to widok u góry tutaj przybliżę widok. Informacje o utworze odznaczamy. Znowuż widok. Wybieramy interfejs pracy numer dwa. Co jeszcze? Widok. Yy, dobrze, to mamy, to mamy, tu mamy wszystko ok. Tu już nic nie zmieniamy. Czyli stąd mamy wszystko. Teraz, żeby tutaj w tym miejscu dodać jingle, to robimy prawym, nie, prawym nie, na tego plusika, lewym przyciskiem myszy klikamy, wybieramy kartę, podpisujemy jingle, przykładowo jingle jeden, jingle dwa i godziny. I ja mam te moje jingle tutaj w dokumencie. Więc ja otwieram ten dokument tekstowy. Otwieram to. I teraz, żeby jingle dodać na bossa, wybieramy po kolei każdy jingle, tylko każdy jingle Wybieramy i wkładamy w każde okienko jeden dżingiel. Więc troszkę niestety zajmuje to wkładanie, ale dla mnie to już mam połowę prawie. Połowę z tego już mam wrzucone, jak widać. Tu zrobione. O. Przybliżam bliżej, żeby zobaczyć. Proszę bardzo. Jedne jingle mamy włożone. Przechodzimy na jingle dwa. Znowuż dajemy, dodajemy dalej jingle. I wszystkie jingle włożone. Przesuwamy do góry tutaj. Wybieramy godziny. I na bossie wybieramy też okienko z godzinami. I tak samo jak jingle przestawiamy godziny tu. Więc następna rzecz, co musimy po kolei zrobić.
Już osiemnastą godzinę wklepujemy, dziewiętnastą, dwudziestą, dwudziestą pierwszą, dwudziestą drugą i ostatnią godzinę dwudziestą trzecią. Czyli stąd mamy wszystko. Bierzemy teraz tutaj koło tej kuli, którą trzeba włączyć, są ustawienia. Klikamy na te ustawienia. Otwiera się takie okno i żeby ustawić mikrofon, przechodzimy na odtwarzanie. Znaczy kartę dźwiękową, przepraszam, kartę dźwiękową trzeba ustawić i musi być ustawiony w tym pierwszym miejscu karta dźwiękowa. Potem zjeżdżamy do tego miejsca, podgląd urządzenia P F L i wybieramy tu i klikamy OK. I potem A U X jeden też zmieniamy właśnie na głośniki i klikamy OK. Przechodzimy na wejście. Tu wybieramy mikrofon i tu w ustawieniach musi być minus piętnaście, żeby dobrze było słychać daną osobę, to tu plus dwanaście, plus dziesięć, za-, przepraszam, zależy jaki mikrofon, jaki mikrofon. Ja mam akurat, pokażę już jaki mikrofon. Ja mam teraz taki mikrofon i ja mam na minus, na plus dwanaście. I zaznaczamy teraz wejście tylko do koderów.
Wejście tylko do koderów musimy zaznaczyć. I wejście numer jeden, wejście jeden, line in. Tu musimy wybrać y, mikrofon. O. Z tych wejść, ustawień głoś, y, karty dźwiękowej i mikrofonu to będzie wszystko. Można zmienić również kolor, gdyby się chciało, czyli zamiast tego białego koloru, co się ma, można zmienić styl. I tutaj mamy różne rzeczy. I w stylu można zmienić black. Tu można czcionkę listy odtwarzania tej listy, którą się wkłada te nutki na listę. Będą większe litery, grać, dać na pogrubione, dać czternaście i pogrubione. I przechodzimy na nadawanie. Potem, jak wybieramy sobie kolor, styl i wszystko, przechodzimy na nadawanie. I nadawanie, w nadawaniu zaznaczamy to i zaznaczamy to. Potem tutaj jest taki plusik. Dodajemy, naciskamy na ten plusik i tutaj będziemy wbijać serwer. Ustawienia serwera. Czyli przechodzimy na yy, no, przechodzimy na ustawienia, na panel, na którym gra się na radiu. W moim przypadku jest Max Play F M. Przechodzimy na panel i ustawienia dla prezenterów. I tutaj są dane prezentera. I te dane prezentera muszę wprowadzić, więc kreator konfiguracji Showcast V jeden. Klikamy następny i tu wpisujemy, niektórzy, akurat niektóre moje radio trzeba wpisać ręcznie, więc trzeba dokładnie wpisać ręcznie, więc ja muszę tu pomniejszyć sobie I to, co jest w serwerze, to S jeden i tak dalej. Tu wklepać. O, muszę osobno. Czyli wpisujemy S jeden kropka slotex kropka p l. Tutaj ręcznie wbijamy port serwera, czyli raz, dwa, trzy ósemki i zero. Tutaj wpisujemy nazwę tego radia, który, na którym się gra, czyli ja wpisuję Radio Max Play F M. Tu wpisujemy hasło do nadawania, więc tutaj nic nie powiem, bo muszę wpisać hasło. I teraz kliknąć było trzeba OK. I teraz ponownie tutaj zaznaczyć, wymazać i ponownie wpisać hasło. Oczywiście do nadawania. I potem tu wypisujemy nazwę radia. Radio Max Play F M. Tu wybieramy jakość nadawania, jak ma grać, czy na stereo, M P trzy i y, szybkość nadawania. Ja mam na sto dwadzieścia osiem. Tu dajemy na jedynkę. Przechodzimy na informacje o stacji. I w tych informacjach o stacji zaznaczamy to. Wpisujemy tutaj nazwę audycji, czyli gramy na maksa z Dusią, przykładowo. A w nazwie rodzaj wpisujemy moją ksywkę, czyli Dusia. I przechodzimy na metadane. Zaznaczamy nie wysyłaj metadanych do tego kodera.
Klikamy OK i jest ustawiony serwer. Zaznaczamy go i no, z ustawień to będzie wszystko. Klikamy OK i boss się restartuje. Więc czekamy, aż się ponownie włączy. I teraz jest kolor czarny. Już nie biały, tylko czarny kolor tego bossa. Czyli z ustawień to już wszystko z tego bossa, co trzeba było po kolei robić. A teraz przechodzimy, bo trzeba zrobić zawsze taką kopię zapasową tego bossa, bo w razie czego, gdyby coś się stało z bossem, to można przywrócić ustawienia początkowe, na których yy, się ustawiło do początku, na początku. Więc bierzemy tu ustawienia, kopia zapasowa i przywracanie, zapisz kopię zapasową i wybieramy folder dokumenty, ten tutaj o, i klikamy zapisz. I boss jest już ustawiony i gotowy do grania. Więc to wszystko, co trzeba zrobić. Miłego oglądania filmiku. Pozdrawiam serdecznie.